Dobry wieczór, witam Cię tutaj na Zakątku Otulenia, ten piątkowy wieczór w programie Wdzięcznik. Ja nazywam się Agnieszka Walendowski. Jest mi niezmiernie miło powitać Ciebie tutaj, dzisiaj. Jest mi przemiło, że znalazłaś czas, żebyśmy wspólnie dzisiaj się tutaj spotkały i obojętnie jest, czy widzimy się pierwszy raz, czy jesteś tu już któryś raz. Jestem ogromnie wdzięczna za to, że jesteś. I właśnie dzisiaj o wdzięczności, jak to w piątek e, będziemy celebrowały wdzięczność, będziemy celebrowały te przepiękne chwile, które się wydarzyły w tym tygodniu. Zachęcam Cię do tego, żebyś zaczynała ze mną w niedzielę albo w poniedziałek z rana, bo wiem, że tu jest wiele osób, które odsłuchują Daję Słowo właśnie w poniedziałek rano i kończyły tydzień razem ze mną w piątek tą celebracją takiej wdzięczności. Wszystko po to, żebyś poczuła, ile pięknych rzeczy, ile dobra, ile miłości jest w twoim życiu na co dzień. I obojętnie, czy jesteś w czarnej dupie, czy jesteś y, na haju, na cudownej drodze, która po prostu e, wiedzie cię prosto do twojego celu. I obojętnie, czy może zboczyłaś z tego celu i nie idziesz już w jego kierunku, albo potrzebujesz chwili zatrzymania. To wdzięczność powoduje to, że nasze serce rośnie, nasze, nasze poczucie takiego bezpieczeństwa, poczucie tego, po co jesteśmy na tym świecie, rośnie. Więc koniecznie, koniecznie celebruj wdzięczność, nie tylko w piątki tutaj ze mną, ale codziennie. Także ja Cię zapraszam w przepiękną drogę do siebie w medytacji, więc zabierz mnie ze sobą w takie miejsce, żeby nikt nam nie przeszkadzał. E, możesz mnie wziąć na słuchawki, iść na spacer, zamknąć się w łazience albo brać kąpiel. Obojętnie, niech będzie to miejsce po prostu takie, gdzie będziesz czuła się bezpiecznie. Więc zamknij oczy, weź kilka głębokich wdechów i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I poczuj, jak z każdym oddechem twoje ciało robi się coraz bardziej luźne. Jak z twojego ciała uciekają wszystkie napięcia.
Z każdym kolejnym wydechem, jak z twojego ciała uwalnia się wszystko to, co ci już jest niepotrzebne. Być może jakieś niedopowiedziane sytuacje albo za dużo wypowiedziane słowa. Może coś, co po prostu uruchomiło jakąś starą ranę, zadrę. A może coś, co usłyszałaś niemiłego na swój temat. Wszystko to teraz każdym kolejnym wydechem wypuść na zewnątrz, wypuść do wszechświata. Poczuj się lekko, poczuj się przyjemnie, poczuj, jak twoje ciało dostaje takiego delikatnego ruchu. Poczuj, gdzie jeszcze musisz coś uwolnić, gdzie jeszcze czujesz jakieś napięcie. Możesz siebie potrząsnąć delikatnie albo mocniej, tak jak czujesz. Zrób to, jak czujesz. Kiedy poczujesz, że wszystko, co, co miało być uwolnione z twojego ciała, uwolniło się, poczuj, jak z twoich stóp, jak z twoich bioder, jak z twoich kolan wyrastają korzenie, które biegną głęboko, głęboko do Matki Ziemi. Z każdym kolejnym wydechem poczuj, jak biegną te korzenie coraz głębiej, głębiej do samego źródła. I teraz poczuj, jak możesz oddać tej Matce Ziemi wszystko to, co niekoniecznie wiesz, co z tym zrobić. Niekoniecznie wiesz, jak to nazwać. Wszystko to, co czujesz, że chcesz oddać. Matka Ziemia zrozumie, bo jest matką. Jest ziemią, która jest z nami tyle tysięcy lat, więc przeżyła już bardzo dużo. Ona zrozumie, jak nikt inny. Więc oddaj z każdym kolejnym wydechem to, co ci jest niepotrzebne, do Matki Ziemi. I poczuj z każdym oddechem, jak zaciągasz z tej Matki Ziemi tą miłość bezwarunkową.
I poczuj, jak z każdym kolejnym oddechem ona wędruje prosto do twojego serca. Możesz położyć rękę na sercu, żeby to bardziej poczuć. I przywołaj teraz w myślach takie miejsce, w którym uwielbiasz przebywać, takie miejsce, które jest miejscem dla ciebie bezpiecznym, tak zwaną oazą dla ciebie. Może to jest jakieś miejsce nad morzem, może to jest jakieś miejsce, gdzie byłaś na wakacjach. I poczuj, jak znajdziesz się w tym miejscu. I teraz siedząc w tym miejscu, poczuj wdzięczność za to, gdzie jesteś. I tak jakbyś wspominała swoje przeżycia przed przybyciem do tego miejsca, czyli tak jakbyś wybrała się tam na urlop i chciała przypomnieć sobie te, te dobre rzeczy, te wspaniałe rzeczy, które wydarzyły się tuż przed właśnie wyjazdem na ten urlop. Bo te rzeczy to były te rzeczy, które wydarzyły się w tym tygodniu. I teraz, kiedy jesteś w takim bezpiecznym miejscu dla ciebie, w takim miejscu, gdzie, gdzie odnawiasz się, gdzie odpoczywasz, wróć właśnie myślami do tych pięknych chwil i jeszcze bardziej poczuj, jakie one są piękne. Bo może kiedyś będziesz do nich wracała w swoich myślach, tak jak dzisiaj wracasz myślami do, do tego bezpiecznego miejsca. Jesteś na urlopie, w twoim bezpiecznym miejscu, więc nie ma potrzeby pośpiechu, nie ma potrzeby oceniania. Jest tylko bycie tu i teraz. I kiedy wrócisz myślami do tych wszystkich chwil, zobacz, jaka osoba w tamtym tygodniu była. Kim byłaś te, wtedy? Zobacz, jak ona się zachowywała, co mówiła, co miała ubrane na sobie.
I teraz jest ten moment, żebyś wyciągnęła wnioski, żebyś podziękowała sobie za to, że się do tych wszystkich chwil stawiłaś, że mimo wszystko byłaś tam, mimo wszystko zrobiłaś to. I dzięki tobie możesz teraz być w tym bezpiecznym miejscu i wspominać te przepiękne chwile. Poczuj, jak przywołujesz te chwile, jak przywołując każdą tą chwilę, jesteś sobie wdzięczna. Jak ta wdzięczność rośnie w twoim sercu. Aż to serce się napełnia do takiej pełności, że ta wdzięczność zaczyna promieniować na zewnątrz. Promieniować jeszcze bardziej na zewnątrz. Czyli jesteś powyżej tego wszystkiego, jakby ta wdzięczność cię tak unosi nad ziemią. Powoduje, że wyrastają ci skrzydła, że możesz teraz wszystko, że czujesz się lekka, czujesz się piękna, wystarczająca. Te wszystkie uczucia teraz wędrują po twoim całym ciele, od koniuszków palców u rąk do koniuszków palców u stóp. I czujesz, jak ta wdzięczność unosi cię, jak przez każdy kolejny wydech ta wdzięczność powoduje, że twoje skrzydła rosną, stają się coraz bardziej ogromne, a ty co, możesz coraz wyżej lecieć. Hmm. Czujesz, jak ta wdzięczność jest takim paliwem, jak cię doładowuje i jak jeszcze wyżej i jeszcze wyżej się unosi. Kiedy będziesz gotowa, wyląduj z powrotem na ziemi. Otwórz oczy, powróć do tu i teraz i ciesz się wspaniałą przygodą. Witam cię z powrotem, kochana moja. Mam nadzieję, że miałaś przepiękną podróż i jestem pewna, że teraz przepełnia twoje serce wdzięczność. Może jest coś, co chciałabyś zapisać z tej medytacji, coś, co się pojawiło, coś, co chciałabyś, żeby cię prowadziło. Zrób to koniecznie teraz, zanim ci to gdzieś ucieknie. Ja ci życzę cudownego weekendu. Do zobaczenia.